Witam Was, kochani, serdecznie. Na wstępie to chciałem Wam bardzo podziękować za modlitwy, za mnie przez ten długi czas, który no tutaj już z Wami jestem. Chciałem się z Wami podzielić moimi, moim życiem, tym, moją drogą do Pana Jezusa Chrystusa, którą, która dość długo, dość długo trwała, bo urodziłem się, tak jak praktycznie każdy z nas tutaj, w większości, w rodzinie katolickiej, w bardzo takiej religijnej rodzinie. I powiem szczerze, że ta wiara katolicka na mnie nie wpływała jakoś ani dobrze, ani źle. Była mi w miarę obojętna, chociaż gdzieś miałem takie, taką świadomość, że Biblia to jest tym Słowem Bożym i, i jest ona y, prawdą. Jakoś zawsze miałem to przekonanie w, w sobie. No jednak jako młody człowiek, no to trochę się tak pogubiłem, bo tam w, wpadłem w różne, powiedzmy, tam nałogi i, i, i papierosy i alkohol, no nie było, nie, nie byłem zbyt szczęśliwa i czułem się bardzo zagubiony w tym życiu. Na pewno pragnąłem jakiejś zmiany. To była, to był, była pierwsza połowa lat dziewięćdziesiątych, a więc ogólnie czasy były takie no, niesprzyjające młodym ludziom, można by tak powiedzieć. I w, wydarzyła się, gdy miałem dwadzieścia lat, taka, taka rzecz, że część mojej rodziny zaczęła chodzić w mojej parafii do odnowy, do odnowy katolickiej, odnowy w Duchu Świętym. I ja kiedyś się przysłuchiwałem tam rozmowom w domu i tak mnie to dość mocno zainteresowało. Widziałem w tym jakieś... No myślę, że już wtedy miałem to pragnienie, żeby Pan Bóg gdzieś zmienił moje życie, bo nie było mi dobrze w tym życiu, jakie, jakie prowadziłem. I postanowiłem, że ja tam pójdę. No i faktycznie poszedłem do tej odnowy. No dla mnie to było wrażenie piorunujące, bo byłem człowiekiem, który praktycznie Biblii nie znałem, nic szczególnego na temat Pana Jezusa nie wiedziałem. Yy, yy, pamiętałem tam chyba z dziejów apostolskich albo tam yy, z życia Mojżesza, że się jakieś cuda działy, to to pamiętałem z lekcji religii i gdy tam poszedłem, to zauważyłem, że ludzie zachowują się tak ekstatycznie, ekstatycznie, są tacy, yy, głośno się modlą, na, na, modlili się też na tych niezrozumiałych językach. Yy, po którymś tam spotkaniu widziałem, że tam pewne osoby upadały, śmiały się. Ja miałem to tłumaczone w ten sposób, że to Duch Święty działa.
No dla mnie to było takie dość duże przeżycie i ja to przyjąłem dość szybko jako taką rzecz prawdziwą. I o dziwo, niewiele później, bo tak gdzieś po dwóch, trzech miesiącach wydarzyło się w moim życiu, wydarzyła się taka, taka rzecz, ponieważ ja byłem takim palaczem nałogowym już od lat, już w, dwudziestu, w wieku dwudziestu lat byłem takim nałogowym palaczem, że obudziłem się któregoś dnia i miałem taką myśl, że nie palę. To dla mnie było zaskakujące, dlatego że ja się wcześniej o to nie modliłem. Nie było w tym żadnej jakiejś mojej wiary. Yy, po prostu miałem takie przekonanie wewnętrzne, bardzo głębokie, że nie palę. I zauważ, pomyślałem sobie, że no nie wiem, czy to faktycznie się sprawdzi, ponieważ wiele razy próbowałem papierosy rzucić, nigdy mi się nie udawało. I tak minął jeden dzień, drugi dzień, trzeci dzień, tydzień. No i w pewnym momencie doszedłem do wniosku, że jeżeli mnie do tych papierosów nie ciągnie i nie palę, no to warto, warto zrezygnować z tego nałogu. I odebrałem to oczywiście jako takie Boże działanie, że to Pan Bóg mnie uwolnił od tego, od tego nałogu. Tym bardziej, że tam we wspólnocie to była tego typu nauka, że Bóg, że Bóg uzdrawia, że Bóg łamie przekleństwa w życiu człowieka, takie różne rzeczy. I ja ten fakt zabrania mi tego nałogu odebrałem jako, jako moje zbawienie, że Pan Bóg mnie zbawił, bo mówię, no niemożliwe by było, żeby Bóg w ten sposób postąpił bez tego, że, że mnie przyjął. No i czas mijał w tej wspólnocie, no różne rzeczy się tam oczywiście działy, bo tak naprawdę yy, życie ludzi, jak widziałem u innych po czasie, gdy ten pierwszy ogień takiego, tej nowości u mnie przeminął, wygasł, to widziałem, że moje życie się nie zmienia. Zacząłem wracać do różnych grzechów, do różnych rzeczy z przeszłości. Widziałem, że czu, czułem się taki troszkę zawiedziony, że coś jest nie tak. Usprawiedliwiałem się, że widocznie to jest naturalne, dlatego że inni w ten sposób również żyją, a więc myślałem, że no to jest jakaś taka walka chrześcijańska z grzechem, z życiem i tak dalej. No i najczęściej ta walka, no niestety nasze ciało jest słabe, a więc przegrywamy. I po, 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 po dłuższym czasie, a bo w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, bo nie wiem, czy wspomniałem, do tej wspólnoty przyszedłem w dziewięćdziesiątym piątym, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku się ożeniłem.
I, i zaczęliśmy z żoną po czasie już widzieć to, że coś tam nie pasuje. Te nauki w ogóle na nas wpływały bardzo negatywnie. Czuliśmy się oskarżeni, bo, bo nie było nam dość łatwo jak na początku małżeństwa i, i, i tak dalej. Próbowaliśmy się to jakoś poukładać, to życie. I ciągle nam było, było mówione, że może jesteśmy pod jakimś przekleństwem, że coś nam nie wychodzi. Ja starałem się być taki bardziej gorliwy, wychodziłem z innymi na miasto, gromiliśmy tam duchy terytorialne. No, najróżniejsze rzeczy się działy. Moja rodzina też była dla mnie takim, taką siłą, która mnie do tego przyciągała, bo, bo ona też w tym tkwiła. Moja matka, moje ciotki, moje kuzynostwo, moje rodzeństwo, oni wszyscy w to weszli. Ale gdy już minęło kilka lat i czytałem Biblię, dużo, dużo czytałem Biblię, dlatego że gdzieś ciągło mnie do, do Słowa Bożego. Ja zacząłem zauważać, że coś mi tam nie pasuje, tam coś, coś jest nie tak. Wiedziałem, że jest jakiś problem, ale nie potrafiłem, nie potrafiłem go zidentyfikować. Nie wiedziałem dokładnie, o co chodzi. Trafiłem w internecie na taką stronę Ulica Prosta, to był taki mój początek, kiedy ja tam zacząłem widzieć y, wytłumaczenie pewnych nauk, że one, one nie są biblijne, że ten cały charyzm, charyzmatyczny, ta łuda charyzmatyczna jest kłamstwem i zaczęło to do mnie docierać. Tak więc z żoną postanowiliśmy, że jeżeli tam wygania się demony z ludzi wierzących i różne dziwne rzeczy się robi, które i praktykuje, które po prostu, których nie ma w Słowie Bożym, to postanowiliśmy, że odejdziemy do Kościoła Zielonoświątkowego. Ten Kościół Zielonoświątkowy był o tyle, o tyle bardziej konserwatywny, że tam takie nauki były odrzucane. Tam się demonów z ludzi wierzących niby nie wyrzucało. Tam nie wierzyło się w to, że trzeba poprzez tak naprawdę gnozę, bo to chodziło o pewne jakieś poznanie, jakiś nauk, jakieś otrzymanie osobistego objawienia od Pana Boga, jako takiej recepty do tego, żeby złamać nad swoim życiem przekleństwo. Tak? Yy, takich nauk tam nie było, a więc gdzieś Pan Bóg, ja wtedy tego nie byłem do końca świadomy, zresztą uważałem się za osobę zbawioną. Pan Bóg wtedy, tak jak w tej chwili z perspektywy czasu widzę, że On mnie prowadził. Prowadził mnie coraz dalej z tego, z tego zwiedzenia.
Ale no jak to po czasie ponownie pewne rzeczy mi widziałem, że coś jest nie tak. I co ciekawe, kolejny zbór, kolejne wyznanie i po raz kolejny ludzie żyli własnym życiem i ponownie nie widziałem tej zmiany w ludziach. Tej zmiany, w której jest napisane w Słowie Bożym. W tej zmiany, której na przykład y, apostoł Jan mówi w pierwszym liście, że kto należy do Boga, ten, ten grzechu nie popełnia. Ja tego nie widziałem i, i sam tego nie doświadczałem. Tak więc kolejny odwrót po pewnym czasie i poszedłem do kościoła baptystów. Mówię, no tam będzie dobrze, to tam już nie ma charyzmatyzmu, tam jest głoszona Ewangelia, tam są śpiewniki pielgrzyma. Mówię, teraz będzie wszystko w porządku. No ale okazało się, że no, Ewangelia polegała na tym, że wierzysz? Było pytanie, tak? Jesteś zbawiony, Pan Jezus umarł za ciebie? Tak, tak, wierzę, wierzę. No tak, wierzysz, no to jesteś zbawiony, nie ma żadnego problemu. I ludzie byli przyjmowani do, do zboru na takiej zasadzie, że byli entuzjastycznie po prostu nastawieni do, do, do wiary. To, to był wystarczający powód, aby uznać ich za zbawionych, a że ich życie się nie zmieniało i mieli swoje problemy. Tam, były, tam i papierosy palili niektórzy, i tam różne rzeczy się działy. No to widziałem u nich i u siebie też zresztą, że to nadal, nadal coś nie gra, coś jest nie tak. Ale nigdy by mi nie przyszło do głowy to, że jestem niezbawiony. I w tym czasie, kiedy byłem u baptystów, miałem takie kolejne doświadczenie. Z bratem Darkiem się tym doświadczeniem dzieliłem, dlatego że ono było dla mnie bardzo ważne. To był taki moment, kiedy wróciłem do alkoholu <clears throat> i to był taki, no taki trudny czas dla mnie to był. I szedłem z kolegą. Szliśmy ze zboru takim jednym, no, bratem. Szliśmy i rozmawialiśmy tam o, o jakimś tam neutralnym temacie. I nagle, podobnie jak wtedy z tymi papierosami, miałem takie głębokie przeświadczenie, że Bóg jest ze mnie dumny i że On jest ze mną. Ja sobie tak później myślę, Boże, jaki Ty jesteś ze mnie dumny, jak ja tutaj szuszy mnie po wczorajszym piciu, to jesteś ze mnie dumny? No takie trochę... Ale ja sobie to też wytłumaczyłem. Bo ja sobie pomyślałem, że Bóg po prostu ym, moje starania docenia. No to było dla mnie, no to ja sobie to jakoś tam wytłumaczyłem, no widział, jak ja cierpię, jak ja próbuję, no i poklepał mnie po plecach, tak, no w ten sposób można by było powiedzieć. No. <sighs> I Pan Bóg w pewnym momencie, no można powiedzieć to no, drastycznie, wykopał nas z tego Kalisza. Po prostu tak jak kiedyś żona wspominała, tam i mieszkanie się spaliło i różne rzeczy się działy. Po prostu nas wykopał z tego Kalisza, bo tam nie mieliśmy żadnego, żadnej przyszłości, jeżeli chodzi o, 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 o Pana Boga. I w tej chwili z perspektywy czasu widzę, jak Pan Bóg nas szukał, jak On był z nami wtedy przez ten cały czas. I poszliśmy w Łodzi, znaleźliśmy zbór Kechu, Kościoła Ewangelicznych Chrześcijan, dlatego że placówkę mieli w Głownie, to pomyślałem, no kościół taki konserwatywny, mamy blisko tu społeczność, bo w Głownie, no to będzie, będzie, no to będzie dobrze. No ale to właśnie też był kościół taki, tego typu, taki jak, jak właśnie ten kościół baptystów, że opierał się na jakiejś wiedzy, opierał się na religii, opierał się na w pewien, w pewien sposób też na takich doznaniach, dlatego że doznanie i moje emocje świadczyły o tym, w jakim miejscu jestem w moim życiu duchowym. No, byliśmy tam dość długo, bo ile tam byliśmy właśnie? Osiem lat. Osiem lat. I no i przyszedł taki moment, że też po prostu już było nam tam bardzo ciężko, dlatego że byliśmy tam namawiani do jakichś wizyt u psychologów, jakichś y, takich dziwnych rzeczy. Ja mówię, Boże, no przecież jeżeli Ty jesteś, jeżeli Ty masz Słowo Boże, które nam dałeś, jeżeli Ty stwarzasz nowego człowieka, to po co mi psycholog albo moim dzieciom, czy komukolwiek innemu? No i stało się tak, że podziękowaliśmy tamtemu zborowi, powiedzieliśmy nie. Tym bardziej też były takie sytuacje, że na przykład jeden człowiek był ochrzczony, a później mu kartki wysyłaliśmy do, do zakładu odwykowego, bo sobie nie radził z alkoholem. No. A więc tak to wyglądało. Na wszystko było oczywiście wytłumaczenie. No, słaby chrześcijanin, cielesny. Zawsze było jakieś wytłumaczenie na, na, na taki temat. No, co do mojego życia nie będę się usprawiedliwiał, bo ja, ja też żyłem jak żyłem, po prostu nie radziłem sobie z moim grzechem w ogóle. Byłem tym zdruzgotany. Myślałem, że gdy poznam lepiej teologię, że gdy bardziej się um, zaangażuję właśnie w takie, w apologetykę, w jakieś takie rzeczy, to, to że to mi w czymś pomoże. No, niczym mi to nie pomogło. Pana Boga lepiej przez to nie poznałem tak naprawdę. Moje życie wyglądało jak, jak wyglądało, nie było w niej żadnej mocy, nie było w niej w, w tym moim życiu Chrystusa. No i odeszliśmy. Jeżeli jak odeszliśmy, trafiliśmy do kościoła, do placówki yy, w Łodzi.
Trafiliśmy akurat, że brat Darek y, miał tam kazanie. Po, po, po nabożeństwie, tam po tej głównej części przy stołach zaczęliśmy rozmawiać. Brat Darek zaczął mi mówić o, o tym, że człowiek jest zbawiony, nie można tego zbawienia stracić. Mówię, oho, kalwiniści. O, mówię, no nie, ja już myślałem, że będzie tak fajnie, taki fajny zbór. A to kalwiniści. A ja z kalwinistami wcześniej toczyłem takie boje. Mówię, no trudno, no. Fajnie było, ale... Ale i tutaj był taki moment przełomowy w moim życiu, bo wtedy było być albo nie być. Gdyby diabeł mnie wtedy oszukał, my byśmy wyszli, już byśmy tam nie przyszli. Natomiast zaczęliśmy rozmawiać i gdzieś myślę, że Duch Święty zaczął mnie przekonywać w tym kierunku. No i, i faktycznie mówię, no tak, no jak można zbawienie w sumie utracić? No to jest jakaś nielogiczne kompletnie. Tym bardziej, że mi też zależało na tym, że mia- na tym, aby moje życie się zmieniało, żeby to była realna zmiana, żebym ja widział, że to Pan Jezus działa w moim życiu, a nie ja. No tak, nie był to łatwy czas, bo było tam dużo smutku, du, du, dużo było zawodu, dużo było takich rzeczy, że musiałem się przyznać, że nie jestem zbawiony, dotarło wtedy to do mnie. Nie było bombardowania miłością, tylko była prawda. I no i gdy dotarło do mnie, to pamiętam tą rozmowę tak z bratem Darkiem na yy, chyba na WhatsAppie czy na Messengerze, to był trzynastego listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, pamiętam do dzisiaj. Wtedy na, definitywnie już wiedziałem, już się nie łudziłem w niczym, że, że potrzebuję zbawienia. I zacząłem wołać o zbawienie. Mówię, Boże, naprawdę, po tylu latach, po tylu przejściach w tych różnych kościołach, to wszystko trwało prawie trzydzieści lat. Ja byłem bardzo zmęczony. Miałem rodzinę, którą sam moim zachowaniem poobijałem. Było nam trudno, było, było nam ciężko i, i miałem jeden problem. Jak ja to, jak Bóg sprawi, żebym ja widział, że On mnie zbawia. I brałem pod uwagę doświadczenia, jakie miałem właśnie z tymi papierosami, że to i miałem wrażenie, że aha, to tak jakoś Pan Bóg to, no tak jak wtedy tak odczułem, to kiedyś odczuję, nie? I czułem się jak w więzieniu. To było dla mnie więzienie. Mówię, Boże, nie wiem, w jakim jestem miejscu, ja już nie wiem, co ja mam robić. I tydzień przed, przed zbawieniem yy, dostałem od, takie słowo, się podzielę, yy, z Psalmu czterdziestego szóstego, sto czterdziestego szóstego, przepraszam.
Pan otwiera oczy ślepych, Pan otwiera, yy, Pan oswobadza więźniów, Pan podnosi zgnębionych. I dla mnie to było takie, to czego, to była taka moja modlitwa do Pana Boga. Ty, ja mówię, potrzebuję, Boże, żebyś Ty otworzył mi oczy. Żebyś mi, mnie z tego więzienia wreszcie wyzwolił, bo ja nie wiem, ja nic nie wiem, ja czułem się jak inwalida duchowy. Po tych wszystkich przeżyciach, po tych wszystkich naukach, po tych poszukiwaniach, czułem się jak duchowy inwalida. Mówię, ja nie wiem, na czym polega zbawienie, ja już nie wiem, na czym wiara polega. I dopiero wtedy do mnie dotarło to, że to uwolnienie od papierosów, te wszystkie rzeczy, które wtedy były, to nie był Bóg. Nawet Bóg, to nie był Bóg. Dlatego, że to działanie sprawiło przez jakieś mistyczne doznanie, że ja oszukałem siebie, że jestem zbawionym człowiekiem, kiedy nie byłem zbawionym człowiekiem. To nie prowadziło mnie do prawdy. Diabłu nie zależy, żebym nie palił, ani tam, żebym był zdrowy, czy tam... Jemu zależy na tym, żebym był niezbawiony. A więc nie ma... Mówię, nie, to nie na tym to polega. I, i, mi, i Pan Bóg zaczął mi to pokazywać. I tydzień później, po, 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 po nabożeństwie byłem w domu, to już była północ praktycznie. Zacząłem się modlić, oddałem Bogu całe moje życie. Oddałem Bogu mój grzech. Mówię, Boże, tylko w Tobie jest moja nadzieja, tylko Ty możesz mnie zbawić, chociaż nie wiem jak. I dostałem, dostałem takie, takie słowo z Psalmu sto czterdziestego piątego, od siedemnastego wersetu. Sprawiedliwy jest Pan na wszystkich drogach swoich i łaskawy we wszystkich dziełach swoich. Bliski jest Pan wszystkim, którzy się, którzy Go wzywają, wszystkim, którzy Go wzywają szczerze. Spełnia życzenia tych, którzy się Go boją, a wołanie ich, a wołanie ich słyszy i wybawia ich. Mówię, Boże, ja mówię, ja wołam do Ciebie szczerze. Ja mówię, wierzę, że Ty wypełniasz swoje słowo, że Ty jesteś prawdomównym Bogiem. I wtedy do mnie dotarła jedna ważna rzecz. Bóg zaczął mi wtedy pokazywać, że ja wtedy, w tym dziewięćdziesiątym piątym roku, Zmieniłem definicję wiary z wiary na mistyczne doznania, na gnozę, na jakieś cielesne doznania, które uważałem za duchowe i które pomyliłem z wiarą. I chciałem, miałem potrzebę, mówię, Boże, żeby mi Pan Bóg to jakoś wyjaśnił, pokazał, bo to dla mnie było odkrycie. Mówię, Boże, o co chodzi? Jak ja to zrobiłem? I dostałem taki fragment z listu do Kolosan. Najpierw przeczytałbym, najpierw bym przeczytał od dru, drugi rozdział też od osiemnastego wersetu. Od osiemnastego, już momencik. Niech was nikt nie potępia, kto ma upodobania w poniżaniu samego siebie i w oddawaniu czci aniołom, a opierając się na swoich widzeniach, pyszni się bezpodstawnie cielesnym usposobieniem, a nie trzyma się głowy, z której całe ciało odżywiane, spojone stawami i ścięgnami rośnie wzrostem Bożym. I Pan Bóg mi pokazał właśnie, że nie opieraj się na swoich widzeniach, na swoich ciele. To nie jest wiara. Wiarą jest to, że Ty mi zaufasz, że Ty mi ufasz. I gdy później jeszcze wrócimy do tego fragmentu, to yy, z listu do, Koron- do Koryntian yy, miałem takie właśnie też słowo, piąty rozdział, siódmy werset, gdyż w wierze, a nie w oglądaniu chodzimy. Mówię, Boże, ja Cię tak proszę o Twoje zbawienie. Mówię, ja nie chcę żyć tym życiem, którym żyję. I, i właśnie też w, Kol- w Kolosanach Pan, Pan Bóg dał mi takie, takie słowo. Też drugi rozdział od dziesiątego wersetu. I macie pełnię w Nim. On jest głową wszelkiej nadziemskiej władzy i zwierzchności. W Nim też zostaliście obrzezani obrezką dokonaną nie ręką ludzką, gdyż wyrzekliście się grzesznego ciała ziemskiego, to jest obrzezanie Chrystusowe. Wraz z Nim zostaliście pogrzebani w chrzcie, w którym też zostaliście wespół wzbudzeni przez wiarę w moc Boga, który go wzbudził z martwych. I was, którzy umarliście w grzechach i w nieobrzezanym ciele waszym wespół z Nim ożywił, odpuściwszy nam wszystkie grzechy. Mówię, Panie Boże, jestem Ci, mówię, wdzięczny, bo już, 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 mia, już miałem, już wiedziałem po prostu, że Pan Bóg mnie zbawił. Jeszcze prosiłem Pana Boga o, o fragmenty, które by mogły bardziej, żeby mi to jakoś Pan Bóg potwierdził, utwierdził mnie w tym przekonaniu, ponieważ po tylu latach szukania to dla mnie było coś, Aż trudnego do uwierzenia <laughs> w pewien sposób, że Pan Bóg mnie znalazł po tylu latach. I w rozdziale, w drugim liście też do Koryntian, szósty rozdział od czternastego wersetu miałem takie słowo: nie chodźcie w obcym jarzmie z niewiernymi, bo, nie, bo co ma wspólnego sprawiedliwość z nieprawością, albo jakaś społeczność między światłością a ciemnością, albo jaka zgoda między Chrystusem a Belialem, albo co za dział ma wierzący z niewierzącym. Miałem też fragment właśnie też jeszcze z listu do, do Hebrajczyków, yy, czwartego rozdziału od jed-, pierwszego wersetu. Gdy tedy, gdy tedy obietnica wejścia do odpocznienia Jego jest jeszcze ważna, miejmy się na baczności, gdy, aby się nie okazało, że ktoś z was pozostał w tyle. I nam bowiem była zwiastowana dobra nowina, przepraszam, jak i tamtym, lecz tamtym słowo usłyszane nie przydało się na nic, gdyż nie zostało powiązane z wiarą tych, którzy je słyszeli. Albowiem do odpocznienia wchodzimy my, którzy uwierzyliśmy zgodnie z tym, jak powiedział. Jak przysiągłem w gniewie swoim, nie wejdą do mego odpocznienia, chociaż dzieła jego od założenia świata były dokonane. Ym... Bardzo mnie też pocieszyło słowo z pierwszego listu Jana, które miało dla mnie takie podwójne znaczenie, bo pierwsze znaczenie to miało to, gdy już widziałem, że Pan Bóg jakby mnie przestawił z jednych torów na drugie tory. Z tych torów mistycyzmu, doznań, oczekiwania jakichś cielesnych, yy, yy, właśnie takich cielesnych doznań na tory wiary, tej biblijnej wiary, o której, o której właśnie Słowo Boże mówi. Bo ym, i tam było takie słowo. To napisałem wam, którzy wierzycie w imię Syna Bożego, abyście wiedzieli, że macie życie wieczne. I dalej dwa, dwa wersety. Taka zaś jest ufność, jaką mamy do Niego. Iż jeżeli prosimy o coś według Jego woli, wysłuchuje nas, a jeżeli wiemy, że nas wysłuchuje, o co Go prosimy, wiemy też, że otrzymaliśmy już od Niego to, o co prosiliśmy. Byłem bardzo szczęśliwy, jestem do tej pory, że Pan Bóg odnalazł mnie po praktycznie po trzydziestu latach. I że wreszcie... I dotarło do mnie to właśnie, że no, szukał mnie tyle lat. Chciałbym was, bracia i siostry, prosić o to, abyście przyjęli mnie do, do zboru na podstawie wyznania mojej wiary. Amen.